W tym odcinku przetestujemy sobie Tigera Orange Mango. Tak jak widać, on się prezentuje. Tutaj macie firmę, jest to Tiger. I informację, że jest to energy drink. Napisane, że nie zawiera cukru. Skład produktu. Wartość odżywczą. Pojemność jest to pół litra i informacja, że produkt się przetwarza i żeby po wypiciu tą puszkę wyrzucić. Kod kreskowy i daty końca świata. Teraz możemy przechodzić do otworzenia i nalania produktu. Tak jak widać, się prezentuje produkt po nalaniu. Jak widać, ma on taki pomarańczowy kolor. Teraz możemy przechodzić do przetestowania produktu. No smakuje to naprawdę rewelacyjnie. Ten smak pomarańczy jest taki słodziutki, fajny i to połączenie z mango tutaj doskonale pasuje. Tutaj macie cena, jest to 4,99. A przy zakupie dwóch sztuk, sztuka wychodzi za 3,99. A tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć to, że ma orzeźwiający tropikalny smak. Natomiast tutaj macie minusy, a do minusów można zaliczyć to, że odbija się po wypiciu. Teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na dużą, ale zasłużoną ocenę. 10 na 10 i mogę go serdecznie polecić. I na dzisiaj to koniec i pa pa!